Czyli że każdy neuron wytwarza nam połączenie dwóch elementów, to mamy 2 do pierwszej. Jeżeli mamy ich 80 miliardów, to mamy 2 do potęgi 80 miliardów. To jest moc diagnostyczna ludzkiego mózgu. A jeżeli teraz tych elementów w każdym neuronie mamy 10 tysięcy, to powinniśmy powiedzieć, że to jest mamy 10 tysięcy do potęgi 80 miliardów.
Mhm.
I to jest tak naprawdę teoretyczna, ilościowa miara potęgi ludzkiego umysłu. No i proszę sobie wyobrazić tą liczbę w jakiś sposób, tak, to przebija ilość gwiazd we wszechświecie, galaktyk, tego wszystkiego, co tam istnieje. I tu w naszej czaszce nosimy takie narzędzie obliczeniowe. I teraz sobie proszę wyobrazić, ile mocy w rozumieniu energii elektrycznej potrzebowalibyśmy do tego, żeby stworzyć urządzenie techniczne, które by było w stanie obliczyć 10 tysięcy do potęgi 80 miliardów i jakoś nad tym pracować. Więc
A zużywa chyba 20 watów energii nasz mózg, więc
nawet do 60, nawet do 60, ale dalej jest niewspółmiernie bardziej wydajne narzędzie obliczeniowe niż
no.